Jak tam Kinga idzie Beefalo?
Um, jeszcze nie zaczęłam. Robię sobie jedzonko.
Okej. A to tam meatballsów masz dużo zrobionych w tym.
Widzę właśnie.
Night.
No. Co?
Ocknij się.
Co?
Ocknij się.
A co mam zrobić?
Kotwicę nam podniósł.
Aha. Okej. I co mam z tym zrobić?
No nie widzisz?
Nie, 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 nie patrzyłem, szczerze mówiąc.
No podejdź do niego, żeby sobie poszedł.
Rozmawiałem ze z Kingą przez telefon, halo.
No a to niby ja nie mam podzielności uwagi. O!
O, jest!
Dobra, jest. A poczekaj, on nie jest agresywny na starcie.
dwa dziewięćset. Eee!
Dobra.
Siomi stone.
Dobra, strzelam w niego i bijemy. On tu podleci. Kotwicę opuściłeś?
Nie? Łapka pewnie podniosła.
No to opuść.
Już?
Dobra.
Palam piosenką?
Najgorszy boss w grze swoją drogą. Taki w sensie najgłupszy.
Widziałem głupsze.
Niech trochę na środek podejdzie. Dobra.
Jej!
Jej, zbieraj, bo już miejsca nie mam.
A co jak wam powiem, że tak jakby nie macie do czego wracać?
To trudno się mówi.
Kinga?
Joke.
Więcej nie zbiorę.
E, już wiosłuję.
Row, row, row your boat gently to the shore.
Spokojnie, baza jeszcze stoi.
Jeszcze.
Jeszcze.
<laughs> No właśnie. Madness, feeling scared.
Zbierz resztę, no. Ryby też wyciągnij, jak możesz. I podnie, i nie op...
Zaraz.
Aha, dobra. No to zjedz sobie surf and turf na przykład na sanity.
Nie. Takie marnotrawstwo żarcia? Co ty?
Pyk. Wyciągnij ryby i nie opuszczaj już tego.
Okej. Done.
Niech co tu jest.
Gdzie jest nasza łódka?
Dobra.
Piraci zabrali.
No wracamy na nią. Bo trzeba ryby władować z powrotem do tego.
I gdzie teraz?
E, no teraz na drugiego bossa.
Mhm. A jaki jest drugi boss?
Frost Jaw. Taki rekin.
Rozdrze. Okej. Okay. Popsa.
Dobra, pyk.
Kurczę, wy zrobicie te bossy, zanim ja pójdę do tych
No widzisz?
Dobra, ryby władowane.
Beefalo.
No.
Yy, dobra, teraz płyniemy, jak otworzysz mapę.
Tak.
Na południu morskiej mapy jest takie wielkie pole lodowca.
Tak.
Na środek.
Aha, dobra.
I trzeba manewrować. Więc tam na jednym...
Aj, matey.
No, aj, aj, captain.
Dobra, idę po Beefalo. Tum, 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 tum,
Nie dogonią nas.
Dobra.
Spokojnie.
tum.
Nas nie dogoniat, nas nie zmieniat.
No, bo my Kinga zaraz będziemy mieć jobs done.
No to fajnie. To wtedy się zajmiecie Beefalo.
Mhm.
Więc ty tam Alpha Golden.
W sumie, w teorii to ja mam talenty pod Beefalo.
Masz, ale te talenty są do dupy.
Ale ja mam wzięte te talenty.
Aha. <laughs> Całą grę to miałeś?
No to dlatego ci mówiłem, że potrzebuję zmiany talentu.
O kurczę, ja, to, bo ja przypadkowo tylko na Kingę klikałem, to Kinga w miarę dobrze rozdała swoje talenty.
No bo ja nic innego nie miałem, bo w tę tarczę nie idę, bo zobaczyłem, jak ta tarcza wygląda i jest takie mech, nie podoba mi się, to po co mnie to? A piosenek i tak nie miałem odblokowanych, Ultimate'a też nie, bo skąd?
Mhm.
Więc i tak wydupiłem, żeby mi się to nie świeciło. Bo ciągle mi przecież mówili, yy, masz to do odebrania, masz to do odebrania, masz talenty, to czemu nie wydajesz?
No spoko.
Tak było.
No tak.
No to wziąłem i wydałem.
Przepraszam. Przepraszam bardzo, co to za podglądanie?
Bo stoisz na lodówce często, to ci klik...
On zawsze...
O dobra, leci ten.
O nie! On zawsze podgląda.
Wsio. Nasze ryby zostały.
To jest Peeping Chloe. Kolejny.
Kurde, drugi leci.
Dobrze, Chloe, pokaż im. Siemanko, polska makieta. Mm, mój kolega. Jaki fajny ten morski.
Ty masz pewnie mięso. Tego nie potrzebujemy. Sio.
Dzięki. Całe Zero Sanity. Moje ulubione.
Row, row, row the boat.
Your boat. Gently to the shore. A dalej nie znam. Pamiętam, że Barney Stinson śpiewał zmodyfikowaną wersję tej piosenki.
Też ładnie. Masz więcej mięsa dla ciebie.
A propos podrywania dup. Jak to Barney Stinson? Barney Stinson. Barney Stinson. O, zmieścimy się. Kalkulatory, jak to Falconin mawiał.
Ten z tym stanie.
Dobra.
Dobra.
Zaraz pływamy w górę lodową.
Co, zdejmować maszt jeden? Czy dajesz radę?
Co?
Zdejmować jeden maszt, czy dajesz radę?
Nie no, zdejmij ten jeden masz, co ty, przecież to nie ma sterowności. To się prowadzi gorzej od stalówki. No widzisz jak... Ty, prosta droga, nic, bez trzymania ręku.
No, akurat tak miałeś dobrze w miarę.
Dobra. No. No mówię ci, że wymierzone.
O, kwiatki tu są od razu. No to fajnie akurat.
Dobra.
To od, tutaj będziemy mogli też po bossie złowić tego twojego spitting fisha.
Ej! Ej!
A, dobra, sorry. No, nie ma problemu.
No. Jak nie, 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 nie ma problemu. Dziura tutaj jest, woda się leje.
Nie ma problemu.
Nie ma problemu.
Większy problem jest z tym twoim sanity tutaj.
No.
Jaki problem? No problem, sir.
No problem, sir, tak jest.
Wam się bardzo nudziło, że całą mapę zwiedziliście?
Dobra.
No przecież, no jak?
<laughs> Tak.
No, niestety zajdzie piosenka.
Dobra. No, nie, bo tutaj chwilę zajmuje, zanim się go przyzwie.
Ale sanity za to jest.
Dobra. Złowię drugą, to weź je zanieść do tego, a ja będę łowił trzeciego w tym czasie. Jak się trzeciego...
A! Jorzek się wydupił.
No wydupiłeś się, wydupiłeś. Dobra, zanieś je do tin bina.
Chloe łowi ryby.
Tin fishing bina.
Mhm.
Um, na dzień czekamy, czy łupiemy od razu?
Jak chcesz. Byle czego mogę latarnię postawić.
No, widoczność będzie kiepska. A dobra, trudno.
Ognisko mogę postawić.
E, latarnia wystarczy na głowę. Albo w sumie taka na ziemię też. Jeszcze nie atakuje, jakby co. Więc chwila. No i dobra.
Ładnie.
Możemy zaczynać.
Mhm.
Łup jak, jak uznasz za stosowne.
Łupia!
Dobra, walka jest taka, że no wiadomo, można dodżować rzeczy.
Ale po co? E, zgasił ognisko.
No dobra, no to, no to hełmik.
Rzucam latarnię.
Aj.
No, rzucaj się latarnią.
O, i teraz trzeba użyć kilofu. No ty nie musisz, ale nie zdążyłem. O, i teraz trzeba go wymanewrować.
A! Nice! No, ja tu odpalam piosenki, a ten mi nie daje, no. Menda społeczna, panie Paździoch.
O, kilof. Możesz też przyjąć na twarz. Ej, nie trafił cię.
Jakby to powiedzieć, tak troszkę nie wyszło.
Co nie wyszło?
Co nie wyszło?
Bo podpaliła mnie przypadkiem.
A.
Było ciemno.
Aha, aha. Wow. A!
Ej, jeden za mną cały czas goni, oszalał. Oj, siodełko mi gdzieś z tyłu zostało. A nie mam.
Łupiemy go! No. Wszystko naraz?
Freeze! A, to jest ten z ekipy Freeza, no tak. Wiele wyjaśnia. A, może na środek go.
Brawo, Night. O, pra prawie. Nie. No nie ma znaczenia przy nim. On nie dropi lootu. No już, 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 już go pokonałeś.
A masz, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz. Ja sobie ten... No, a nie, nie naprawiam sobie, nieważne. Okej.
Widzisz, I think we could do some business, you and me.
Business?
Business is business. Dobra, tu masz ten. Pięć rybków.
No.
No daj mu je.
Myślisz, że ja tyle miejsca mam?
Handluj z nim. Dobra, to ja wezmę resztę. To mogę wziąć.
Masz Rybsona. Masz Rybsona. Masz Rybsona. Ej, masz Rybsona. Ty jakie buty?
No.
Tego nie chcę.
Kaloszy.
Masz Rybsona.
A, to już, już, już koniec. Już. A nie, jeszcze chciał. A, dobra, bo po prostu nie to dałeś, co trzeba.
Co to? Tak, tak.
No.
Zostaw.
No. Aha, dobra, to...
Moja postać chciała się wyrąbać na lodzie. No i co?
No nic, możemy wracać. To były dwa, dwa z trzech bossów morskich.
Spływamy. Kinga? Idziesz?
Kinga nie idzie.
Idę, ale po drodze zbieram patyczki.
A my już tu marzniemy, to Kinga będzie musiała kuleczkę postawić nam na środku.
Nie, bo Rysiek spłonie.
Ryśka musisz zostawić, bo ci go boss zabije.
Nie mogę.
No musisz. Zostaw ten dzwonek tam, gdzie jesteś i podejdź do nas z buta.
A jak Rysio ucieknie?
Nie ucieknie.
Zdechnie z głodu.
Wypijmy wszyscy naszą miksturę!
Na P L K P S A.
Tylko pół dnia będziesz zostawiać?
Muszę go nakarmić, bo ma mało głodu.
To mu trochę w brzuchu poburczy. Nic mu się nie stanie.
Czego nie rozumiesz?
Właśnie, bo ja zaraz kolegów tutaj będę miał.
Night tak pół gry grał.
Ucieknie. On i tak za mną idzie.
No, zostanie przy dzwonku. Zostaw dzwonek na ziemi.
Zostawiłam, a i tak biegnie za mną.
Dobrze, ja wiem. Wróci się do dzwonka, nie bój się. Dobra, daj nam kul- kuleczkę grzejącą na środku, bo marzniemy. Dobra, i na, no bo Night ma kolegów oczywiście.
Co?
No, rozwal sobie kolegę i przeszukaj ten, ten duży junk pile.
Dobra.
A, Soichi!
Eee, to nasz kolega.
Ej, on wygląda znajomo, ten ryj.
No nie może być, nie?
O ty! A, to dalej mam go przeszukiwać.
No przeszukuj, przeszukuj.
Wow! Co to tutaj rozdopiło?
No, spadło wam na głowę. No i jak go zaczniesz, to zacz...
A tak! Kinga!
Uwaga, teraz szuka sobie broni. Znalazł broń, ma różne bronie, jakby co. I szarżuje.
Okej.
Au. Broń mu wypadła, idzie przeszukiwać, można bić za darmo. O, nic nie znalazł. Kurczę, no, niech znajdzie laser, zanim go zabijemy.
Bijemy!
Daj mu laser znaleźć. O, Night mu nie dał lasera znaleźć.
Jaki laser? Nie ma żadnego lasera.
Laser byłby fajny.
Uuu, jakie towary.
Uuu, towary.
Co to jest? Scrappy coś tam.
Ja wezmę. Tego nie potrzebuję. Daj tę resztę rzeczy z niego.
To masz, Chloe. Ja mam kolegę. Dwóch. Hmm, ciekawe, co ten boss w sumie tu robił.
No, nie?
Majpowa.
Skoro nie zginął, to ciekawe, gdzie teraz wróci. To już nic nie ma.
Hmm.
E, masz, możesz się tym pobawić przedmiotem.
Co? Co to jest?
No weź sobie, pobaw się.
O, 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 jakie fajne. Widza. Mam wizja. Jorzek widział świat, gdzie Kinga poli wszystko.
Daj kin... Daj też potem Kindze, żeby sobie zobaczyła.
Kindze się poszerzą wtedy horyzonty. Zobaczy, że nie tylko można palić, ale jak poseł Braun także i gasić.
Nie wiem, po co wy mnie wołacie na te bossy, jak nie mogę używać ognia.
Kinga? A!
Co?
Mam coś dla ciebie. Tutaj wrzuciłem. Widzisz?
No i po co mi to?
Poszerz sobie horyzonty.
Aha. Słabe.
No to Chloe chciał, no to co mam zrobić? Jestem nagrzany, rozchwytywany.
No.
Oddam wam duszę, słabe usze.
Bum.
It's going to be a terrible night. Oczywiście, terrible at dodging night. Chłe, chłe.
W sumie ten... A, zapomniałem, mogłem zrobić te jelly na damage.
No prawie. Czy po mnie przejechały?
O, Kinga coś zepsuła. Tylko ugaś to, żeby się nie popaliły rzeczy, dobra? Zobacz, Night, jak się dodżuje.
No. Ja się muszę zatrzymać.
Ty, ty zaraz się wywalisz, więc się naje.
Wiem, ale mam...
Night.
Chloe.
Zdejmij armor, jakbyś miał go stracić.
Tak, tak, nie mam armora na sobie. No mnie denerwuje ten boss.
No to zabijajcie małe, ja sobie z bossem radzę. Tylko uważaj, bo ja nie patrzę, że przez ciebie przebiegam.
Co ty? Ja nawet nie ogarniam, gdzie on leci. W którą stronę.
Teraz w ciebie.
Boże.
Dobra, kolejną się dobije. A tobie trzeba zrobić żarcie na odnawianie. Dobra, ja to pozbieram, Rumba to posprząta.
Mamy healing salwy. Kurde, już tylko trzydzieści dziewięć procent na tej lepszej włóczni.
To pójdziesz ten, o, co następne pójdziesz pofarmić yy, Vault Goaty, bo się na pewno zrespawnowały całe stada. Oj, on tu już na dobiciu. To nieważne, nawet nie zrobił szarży.
Dobra.
Dobra, wy pozbierajcie, możecie Rumbie położyć na ziemię te rzeczy.
To ja spróbuję jeszcze ten, na Volgołtę dojść. Kinga, jak możesz. Kinga może.
Albo zostaw na ziemi, to ja zbiorę potem. Tam nie ma nic, co by się zepsuło. Mój chyba plecak wzięłaś, czy nie?
Światełko? Poprosimy?
Aha, dobra.
No.
Okay.
Oddaj mi mój plecak.
Łupiem. Ktoś zrobi światło szybko, dalej.
Światełko?
I uwaga. Pauza czy nie pauza? Nie wiem, jak chcesz tam.
Nie. A co, ciężko jakoś?
To nie kle... Nie, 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 tego nie klepiemy, jak popadnie, halo. To pauzę zrób.
A co?
Pauza.
Boże, no?
Pierdziele.
No, <laughs> pojawiły się rzeczy do bicia, no to co?
Dobra, są trzy, są trzy, trzy bossa. I teraz tak, jak się zabije jednego, dwa pozostałe ewoluują, jak się zabije drugiego, trzeci ewoluuje do max. I on jest faktycznym bossem. I można sobie wybrać, co będzie trzecim bossem. Tym faktycznym. I teraz tak. Konik ma absurdalny zasięg na cały ekran ataku, praktycznie niedodżowalny przez nic. I się go po prostu wtedy zjeżdża. Najtrudniejsza opcja. Bishop strzela i zamienia się w baty, że jest nietargetowalny. Wieża teleportuje się atakując, da się ją zdodżować mając dużo speeda, czyli przy swapowaniu do Walking Cane'a. Teleportuje się na gracza z atakiem. Generalnie naj, yy, najprostsza opcja to jest właśnie wieża na trzeci poziom. Pierwszego zabija się zazwyczaj Knighta, bo on ma zbyt duży atak i zbyt mocny atak.
Mhm.
No, to, to tyle, co trzeba wiedzieć.
To co bijemy?
Bijemy konia.
Czyli to w środku.
Teraz to w środku.
W środku. Okay.
Teraz Bishopa. Teraz trzeba dodżować, bo bata nie idzie trafić. I teraz będzie ostre dodżowanko.
U, sześć koła.
No, normalnie ma dziesięć.
No, fajnie.
Ale Knight nie blokuj.
Wypijmy wszyscy naszą miksturę!
A, pełta, pełta.
Teraz pij.
Ja nie odpaliłem na tego buffa.
A, ja odpaliłem, bo czemu by nie.
Zapomniałem.
No to będziesz miał na później, włóż sobie do lodówki.
Mhm.
Pójdziemy i tak niedługo na Toadstoola. Dobra.
A to? Shadow Atrium? Night Armor?
E, tak, to jest to, co potrzebowaliśmy uzyskać.
Dark Sword.
Night, Dark Sword i Night Armor to jest normalny do skrafcenia przedmiot. To jest zbroja e, tieru jeden kropka pięć.
Mhm. Czekaj.
E, te, te nam są potrze- te mi są potrzebne, te skecze. To są, żeby można było rekilować tego bossa bez srania się już w te statuły. Możemy wracać, Kinga. Jazda, jazda, biała gwiazda. Wyjmij broń.
Odpalam Sanity. A P. No jak nie podpalamy, to też tą trzecią piosenkę odpalę.
Kinga kupa?
O.
O rany, czemu spacja automatycznie light bulby podnosi?
To przesuń go bliżej.
Ja już podniosłem.
Night łupie.
Dobra, to pod, podniosę wszystkie te badziewia, bo irytują. O, tylko dwa drzewa przyzwał. Ciekawe. Udało nam się scheezować, jak speedrunnerzy cheezują, ale nie wiem, co zrobiliśmy.
Ja łupałem cały czas.
No niech on odejdzie od tych plam.
No to najnajcie jest, no to jak mu powiedz?
Drzewa.
Łupiemy, łupiemy.
Uwaga pod nogi. Teraz lepiej Sanity?
Powiedzmy. Nie obrywam.
No dobra. Czyli ja mam na full.
No i mamy go.
Hehe. E, nieskromnie się chwaląc, hitless.
Brawo ty.
Dobra, zaraz zobaczymy, co nam tu dał. Akurat przed zapisem.
No bo nowy dzień. No to co?
Um, Shroom skina ktoś podniósł?
Wracamy. Nie? Nic nie podnosiłem?
Tylko trzy wypadły? Świetnie. Dobra, co tu dostaliśmy? Mushlight Blueprint. Mushlight, możesz się uczyć. Dostaliśmy nieskończone światło.
Hej.
I, i głupi kapelusz z grzyba.
Dobra, no to co? Uciekamy na zewnątrz.
No, można spadać. Tego zabierzemy sobie tylko na start podziemi.
Dobrze.